Siema, wakacje ze Stegny. Witam Was znów z powrotem. Będziemy robić dalszy odcinek odnośnie obozu koncentracyjnego. Wczoraj rozmawiałem z panem, który mi powiedział, że może mi zorganizować wywiad z osobą, która ma obszerniejszą wiedzę na temat tego obozu, na temat historii tego obozu, jak był zbudowany i tak dalej. Może mi się też uda nawet świadka tamtych wydarzeń feralnych, które miały miejsce przez ileś tam lat. Może uda się świadka jakiegoś znaleźć z obozu. No, zobaczymy. Ja się w sumie nie nastawiam, ale byłoby fajnie. Wy byście też zobaczyli, usłyszeli historię obozową na przykład, która miała miejsce w prawdziwym życiu realnym, a nie w bajce czy w jakimś filmie. No nic, robimy cięcie.